Hi guys. I generalnie przechodzimy sobie Granny co? Po pierwsze na normalu, a po drugie z Granny i dziadkiem, więc to będzie przesrane i to będzie tak trudne. I ja nie pamiętam, czy ja już to w ogóle kiedyś robiłam, czy ja już tak kiedykolwiek przechodziłam Granny, mam nadzieję, że kiedyś tak przeszłam. Jak nie, to zrobimy sobie to dzisiaj, więc oby się nam udało. Niech będzie normalny. Okej, oboje. Bądź cicho, Granny słyszy wszystko. Dziadek nie słyszy bardzo dobrze, ale uderzam, ale mocno bije, coś ten deseń. Naciśnij i przytrzymuj przyciski, aby uwolnić się z pułapek na niedźwiedzie. Chowaj się pod łóżkiem i w garderobie. Mam 5 dni. Użyj słuchawek, żeby mieć lepsze experience, doświadczenia takie, no wiecie, o co chodzi. Ale no, czy się dużo spóźniłaś? Nie, dopiero zaczynamy dzień. I ja zapomniałam, że to w ogóle... Ej, w sumie już sram w gacie, wiecie? Zapomniałam, że to coś w ogóle hałasuje, no. Już sram w gacie. <laughs> Boże, jak ja to dawno byłam. W sensie, może i tak dawno, bo budowałam dom w Granny, nie? Ale wiecie. Okej, tu była... Ej, no trochę sranko mam. Nie pamiętam. Fuck! O Boże! Kurde! Tam ktoś był! Okej, kiedy zadzwoni dzwonkiem, to dobry znak. Na razie tej taśmy nie biorę. Niech sobie tu będzie ta taśma na razie. A dupa, dobra. Nie chcę się z tą bawić chowanego. Pal gumę, babcia. <laughs> Boże, nienawidzę jej. O my god, dobra jest jakoś. No to pog w ogóle, guys, będzie z tego live odcinek chyba. Zrobię sobie takie mini... To nie będzie funny moment, ale to będzie takie, nie wiem, streszczenie tego, co się działo, jak przechodzę Granny, bo generalnie z kamerką ciężko nagrywać. Znaczy ciężko nagrywać, fajnie się nagrywa z kamerką Granny, ale ciężko to zmontować, męczyć, więc wybaczcie mi naprawdę. Przepraszam. O fuck. Co? O Boże! Ale się zestrałam. O Boże. Jezu, sorry guys. Jak macie słuchawki, to przepraszam. O Jezu, ale się wystraszyłam. <laughs> No nie, no dojechali mnie. A ja miałam ich dojechać, <laughs> przepraszam. Boże, to było tragiczne, wybaczcie mi, naprawdę, nie chciałam. Dobra, idźmy tu. Dobra, tylko dziadek chyba przyszedł, no to trochę słabo. O Jezu, ona też tu przyszła, fuck. Tam był paralizator, błagam, to jest wszystko, czego potrzebuję. Nie ma! O Boże, why? No i dobra, no trochę słabo. Zamknijmy się w kiblu może. Dobra. Mamy tu drugie zdjęcie dziadka, więc jedno jest na łóżku. Mamy świecę do łódki, okej. Jedna świeca jest na łóżku, a druga jest...
Druga, nie świecę tylko zdjęcie, drugie jest tutaj. Paralizator może być na górze w szafce obok łóżka lub przed tym pokojem. Oki. Wzięłaś dziada czy oboje? Oboje są. <laughs> Trochę ciężko. Bo wiecie co, dziadek łatwo, było go łatwo przed nim uciec, ale babcia, ona jest tragiczna do przejścia, naprawdę. Nie zapisz mnie, nie zapisz mnie, nie zapisz mnie, nie zapisz mnie. Pal gumę, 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 pal gumę. O Boże. No jeszcze skrzypnęło, nie? Jezus. Co ja mam zrobić? No nie, nie, guys, ja się zesram. Fuck. Nie łap mnie, nie łap mnie. Zesrałam się znowu. Pal gumę, no wiem, przepraszam, bo jestem taka toxic czasami. <laughs> Okej, poczekaj, masz powiedzieć dalej. Dobra. O fuck, bo ten kierowca z tym dzwonkiem, ja nie mogę tak wychodzić, jak debil. No właśnie, no tak właśnie zachowuje się Wiktoria debil. Idź do dziecka swojego, czy tam dziecka Slendriny. Książka, okej, to sobie weźmy, bo się będziemy teraz nauczyli, jak się lata helikopterem, więc git. To się otwiera. Tu nic nie ma, oczywiście, że nie. Czyli wszystko mam u góry porozstawiane. Pięknie. Nie widzisz mnie? Tylko masz mamy, to wcale nie jestem ja. Cześć, Kidos. To jest mój przyjaciel. Tylko mnie gryzie po kostkach, debil. O fucking shit! Fucking, fucking, fucking. A możesz mi tak nie straszyć? Po prostu wyjdź, okej? Po prostu sobie idź. Inny paralizator to jest to, czego potrzebujemy. I zawsze mam taki moment w graniu w Granny, że po prostu nic nie robię, bo się boję, nie? Ja nie wiem, co on teraz robi. O Boże! O Boże! Ja nie mam psychy. <laughs> Co się dzieje? Ale się zesrałam. <laughs> I teraz do góry, guys. Nie myślimy, biegniemy po prostu do góry, nie? Choćbyśmy mieli się zesrać, biegniemy do góry, nie? Dobra, do góry i do ich sypialni. Tam chyba jest najwięcej rzeczy. No jeszcze w kuchni. Mięso dla Kidosa, łom, okej. Nie wiem, do czego to. Niech tam sobie tu leży. Tu szybko, szybko. Otwórzmy sobie to.
Okej, dobra. Tu będzie nasza kryjówka. O! Pieprz się, mordo. Fuck, no nie kucnę! Nie zdążyłam, no. Dostałam w ryj. No nie mogę, nie da się. Uda ci się? No wątpię. Dostałam drzwiami w ryj właśnie. Życie mnie. Tak mocno mnie życie, naprawdę. Naprawdę zagramy. No czemu się wróciła? Jesteś ulana? Boże, teraz muszę... Teraz ona poszła do Kidosa. Dobra. <gasps> Paralizator! Gdzie jest paralizator? O mój Boże! I love you so much! Tylko na to czekałam, guys. To jest po prostu zdobycz, której nikt nic nie pobije. I Grain tu teraz przyjdzie, a ja sram gacie i się chowam. I może przez okno wyjdźmy. To ma sens, nie? Nie, nie ma. Czemu? Był na balkonie! Znowu się zesrałam. To jest dla mnie za trudne. Ja myślałam, że na chillku w pierwszym dniu sobie przejdziemy. Przecież już dałam radę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jakby znowu dostałam wpysk tymi drzwiami. Why? Nawet życie mi daje wpysk drzwiami. No guys, to jest po prostu chore. Ja już nie mam siły. Weźmy sobie weapon key. Tylko gdzie on był? Boże, nie pamiętam. On był tam gdzieś na pewno. Babcia, a ty? O, fuck. No i dupa, no teraz tam nie wyjdę teraz. O my w sypialni był dobry. No, Nie widzisz, nie, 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 pal gumę, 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 pal gumę. Ja mogę wyjść ze sypialni. Jak gdzie to było dokładnie? Ups, on tu stoi. Ale to było okropne, jakim się dźwięki. O Jezu. W dolnej szafce. O Jezu, dzięki, kocham was, naprawdę, jesteście najlepsi na świecie. Ale okej. No wstań z tego biura. Dobra. To znaczy, jak to tak dzwoni, oni wtedy idą do tego, co dzwoni? Dobra. Ja to myślała, żeby... Ja to bym chciała nie umrzeć w tym momencie. Ja to bym chciała, żeby dziadek się poszedł spać, bo on się czasami kładzie spać i wtedy można mu klucz zabrać z szyi. A to jest klucz do kamer. Czy on się może teraz położyć spać? Czy on tylko na kanapie śpi?
Ładne skarpetki. <laughs> Dziecko dzwoni, jak jest głodne, spoko. Czyli tak jak ja też bym chciała, że zadzwonię z dzwonkiem i dostanę żarcie. To było super. Dobra, idź. Ale zgrabnie chodzi. <laughs> Dobra, zszedł na dół, spoko. Czyli teraz my co możemy zrobić? No, najwyżej możemy nic zrobić, w sensie totalnie. Babcia będzie teraz gdzieś tu prawdopodobnie. Wolę się nie upewniać. Dobra. Udało się, guys. Jak nic nie mówię, to przepraszam, ale tak się skupiam, żeby nie umrzeć, bo jakby mam ostatni dzień, nie? To słabo, wiem. Dobra. Tylko jakby ja nie potrzebuję teraz nic zrobić. W sumie z tą bronią. Możemy dziadka zastrzelić generalnie. Okej, strzelmy w babcię i od razu idziemy znaleźć dziadka. Strzelmy w niego, weźmiemy mu klucz do kamer, pójdźmy do góry. Zdjęcia chyba wszystkie wiem, gdzie są, więc idealnie. Tylko teraz potrzebujemy, żeby tu babcia przyszła. Jest przy kamerach. No to super, idziemy go zabić. Jak pięknie się składa to wszystko. Dobra. Oj! Pal gumę, dobra. Zesrałam się, przepraszam, wystraszyłam się fest. Dobra. <laughs> Okej, nie jest tak źle jak wcześniej. Weźmy sobie ten klucz. Otwórzmy sobie te drzwi. Tutaj jesteśmy bezpieczni, więc super. Tu potrzebujemy zdjęcia, to zaraz sobie to zrobimy, bo chyba wiem, gdzie jest. Teraz co tu jest? Tu nie ma nic, tu nie ma nic i tu nie ma nic. Super, wspaniale. Czy my tu coś potrzebujemy? Bo nie pamiętam. Czy to się po prostu... Nie, trzeba strzelić, okej. To my sobie strzelimy po prostu tą bronią. Tu... Tam są... Tam jest helikopter, tutaj jest ster do łodzi, tutaj to też trochę useless. Tutaj na razie chyba nic nie zrobię na razie. Na razie, dokładnie. No chodź tu. Dobra, ej guys, widzicie, ja zawsze na ostatnim dniu robię tak dużo, że po prostu jak umrę, to wszystko się spieprzy. I to jest za każdym razem, ja nie wiem, co jest na mnie tak naprawdę. Ale okej, guys, przygotujcie się teraz na celowanie z Wiktorią w przycisk. Guys, musicie mi mówić, czy jest okej. Czy jak teraz strzelę, to trafię? Tak. Tak. Niżej. Dobra, czekam dalej. Jest okej, dobra, chyba tak, tak. Okej, muszę mówić, że tak, poczekam sobie jeszcze chwilę. Grasz z dziadygą, czy z Granny? Z Granny i z dziadygą. Nie było okej! Wy kłamcy. No i co? I teraz... Oho. A da się to trafić na pewno tym? Bo tak trochę przypał by był, jak nie.
A najwyżej byśmy sobie tam poszli po naboje, bo tam się da. To nie tak źle w sumie. Ale jeszcze raz, guys, bo może ja coś spieprzyłam. Nie, odrobinę niżej. Dobra, to zrobimy niżej. Ale ja chcę tak jakby się ustalić, żeby, wiecie, te kraty nie było widać tylko na ryju. Dobra. Czy tak jest idealnie? Guys, czy tak jest idealnie? Niżej, niżej, czekajcie, sobie niżej, delikatnie w środek. Dobra, to zrobimy troszeczkę nad środkiem. A tu? <laughs> A to jest idealnie, guys? Guys, czy tu jest ok? Tak, tak, git, git, git. Chyba tak, ok. O, udało się! Jezu, I love you so much, guys. A po co mi to było w sumie? Bo tutaj nic takiego nie ma? Oprócz tego? Jest, jeszcze coś potrzebuję, no nie wiem, niech on pali gumę. Tam jest ten trup. To wiem, że tam jest trup i to wszystko. Ja tych drzwi nie zamykałam chyba, wiecie? I to mnie troszeczkę niepokoi. Oho, co to jest? Co to może być? Okej. Ja tylko po zdjęcie przyszłam. Dobra, odłóżę sobie to zdjęcie elegancko, cyk. I teraz jesteśmy po ostatnie. Otworzy się to i tam będzie ta taka mini gra. Tu mamy shotguna, więc idealnie się wszystko składa, po prostu perfekcyjnie, naprawdę. Ej, chyba tego się nie da przejść, czy ja jestem... Jezu, ja muszę iść po tego glass tape'a chyba, bo tu są jakby, tu gdzieś będzie dziura zaraz. O Jezu, pamiętam to. Tutaj jest dziura? Gdzieś? Nie wiem, ale nie, tu chyba dalej będzie. Bo wiem, że tam jest chyba gdzieś dziura i trzeba dać jakiegoś tape'a i nie wiem, co to jest. Okej, dajmy sobie naboi. Jezu, ja jestem beznadziejna w trafianiu takie rzeczy. Dalej, o, dobra. Pięknie. To jest trochę useless jak na razie, więc to upuśćmy. I tu nie mogę wejść, bo potrzebuję tego glass tape'a. On gdzieś był, ale gdzie? No chodź. Ona się złamała w pół? Co się stało? Rozsypała się. Dobra, dziadek chyba tego nie słyszał, bo jest głuchy. To można ich zamknąć tym, to dobra, to może się jakieś przyda. Łom. Nie, przegraliśmy, guys. No nie, nie trafiłam w nich. Jezu. No nie. Co to jest za śmierć? Czy mnie zje Kidos?
Jakbyście widzieli teraz moją minę. Co się stało? O Boże, Kidos, nie spodziewałam się go. Dobra, guys, generalnie to by było na tyle, ale nie z live'a, tylko z odcinka, którego oglądałem na YouTubie, ponieważ zrobię z tego live'a jakby odcinek, wiecie o co chodzi. <laughs> Tak, dokładnie, żeby był odcinek z Granny, bo jestem taka nieważna i nagram osobnego. No dokładnie, trochę przypomnę, ale no tam nieważne. Więc generalnie osoby z YouTube'a ja się z wami żegnam.